Cześć, witam was bardzo serdecznie. Ja oczywiście jestem Centaler i witam was w siódmym odcinku Zagrajmy w Europa Universalis trzy. Gramy oczywiście Anglią. Po, no, po dwóch miesiącach przerwy w końcu... Nie, po trzech miesiącach przerwy chyba. No, po trzech miesiącach... Nie, po, po bardzo długiej przerwie w, w końcu powróciłem do nagrywania. I mam nadzieję, że jakoś... że jakoś przebrniemy przez te... przez te wydarzenia, które akurat Anglią teraz roztrząsają. Bo jak widzicie, my walczymy no, z Francją, Prowansją, z Lotaryngią i Trewirem. Mam już jakieś takie małe plany, żeby coś tam Francji oddać, ale też coś tam jej zabrać, jakąś tam politykę ogarnąć, ale co tam, zacznijmy już grajerkę. Akurat jestem, akurat jestem, akurat po sesji, więc całkiem nawet fajnie. Jak zobaczmy, mamy, mam tutaj pięć tysięcy wojska, z Burgundią mam sto. Wracajmy już, bo ja chcę wrócić na kontynent. A, tutaj walczymy i nagle nawet wygrywamy z nimi. Hmm. Zajęte nawet przez Anglię mam. Okej, jaki mamy teraz? Zaproponuj daninę. Hmm. Anuluj to. Chciałbym bardziej zarządzać daniny. A, nie będę... Nie. Po jakiego byś się zrzekała tego? Bardziej bym chciał, żebyś się zrzekła... Hmm. Nie będę, nie będę się zrzekać prowincji narodowych. Też nie mamy co jej zrobić, kurczaczki. Hmm. Mogę jej zaproponować daninę, żeby po prostu... Żeby zrzeknąć się Normandii i Armania i Gaskonii. Tego mogę się zrzeknąć, ale Calais i Kau zostałby. Okej, Trewir dopuszcza naszych do ośrodków handlu, Prowansja też to opuszcza, Francja zaakceptowała warunki pokoju. Więc wracamy do sytuacji sprzed w ogóle wojny. Czyli Francja ciągle ma tą B od Hook, tą Martynikę i tak dalej. Ale wiecie co? Właśnie bardzo rozmyślałem nad tym i według mnie to jest nawet całkiem spoko. Bo przecież i tak ma tutaj chyba tylko właśnie tą Antiguę i Martynikę. Ale za to jak tam patrzyłem sobie tu, to ty nie ma żadnych y, po prostu ziem. To po prostu zrobimy tak samo jak było w historii, że Anglia właśnie kolonizowała te właśnie strony tutaj Ameryki. A tą stronę najwyżej sobie zostawimy, tylko sobie zostawimy to Takwampuk. No, zostawimy tylko Takwampuk, żeby to tylko tutaj było.
Okej, i teraz pomyślmy. Jakie mamy po pierwsze to? Mamy przechwyconych szpiegów, mamy całkiem dużo prestiżu, to, to mnie dosyć dziwi. Mamy sojusz z Portugalią i Maroko. Ciekawe. Maroko jeszcze istnieje, nieźle. Królewskie mariaże ze Szwecją, Burgundią, Aragonią, Kastylią i Burgundią, Casus Belli, nakłada embargo na Algier i Maroko. Embargo ciągle nakładam? Gdzie? Kastylia, a Maroko jest... A, no tak, bo ja jestem twoim wasalem, nie? Czy się, czy się bijemy, czy co? Bo w końcu nie wiem. A, jestem w sojuszu i chcę... Nawet nie mam zwasalizacji z nim. To po jakiego budowałem jeszcze to? Podwaja embargo, oczywiście. Po jakiego mam mieć jeszcze embargo na nim? Co jeszcze mamy? Gdzie trzymamy jeszcze embargo na Algier? Na Algier trzyma się embargo? A co tam? Trzymajmy. Możemy dzięki temu z-, później powiedzieć im wojnę i w końcu Kastylia jeszcze więcej się nachapie. Ale bardziej chciałbym mieć sojusz z Kastylią. To jest niemożliwe raczej. Okej, pomyślmy. Mamy teraz tutaj Brytanię. Teraz ma sojusz z Aragonią. A, Szkocja już prawie nie istnieje, jak widzę. Brytania ma ze Szkocją i Aragonią. Aragonia jest w miarę taka... Ma też z Kastylią, czyli Kastylia będzie musiała wybrać między mną a kimś innym. A, z Norwegią i Brytanią ma sojusz Szkocja. Hmm. Ciekawe to będzie. Na razie tu nie ma nawet żadnych pułków, więc muszę zabrać te statki tutaj z powrotem, żeby zabrały go. Chyba troszeczkę za szybko, a co tam? Okej, odtąd ludność związana z kulturą gaskońską są nam są na opcji, już ich nie tolerujemy. Ten opcji język nie pasuje do naszych pałaców, trzeba wysłać ich do pracy na roli. Kultura gras, gaskońska, czyli Gaskonia. No wiecie. No są nam obce, no rozumiem, tylko że nie mamy tych ziem. Ale za to Kali... Kale? Gdzie jest Kale? Bo oddaliśmy chyba jedno właśnie, Burgundię oddaliśmy, ale nigdy tam... Odzyskamy to, spokojnie, odzyskamy to kiedyś. Ale na razie teraz chcę... Hmm, moglibyśmy nawet powrócić do... Znaczy możemy zrobić coś takiego, jak było już w, później w siedemnastym, osiemnastym wieku, kiedy Wielka Brytania nie miała w ogóle żadnych ziem w Europie, a i tak była imperium światowym. Więc całkiem ciekawie.
Okej, na razie byśmy po prostu musieli najpierw w ogóle rozwinąć jakąkolwiek armię. Ile tego jest? Aha. To jest kilkanaście oddziałów, tak? No dobrze. Ty idziesz tu, przesyłasz się i idziesz tu. Rozumiesz? Znowu? Panie, panie, zatrzymaj się, zatrzymaj się, mamy kolonistę. Mamy trzysta trzydzieści tych. Całkiem nieźle nawet skarbcu mamy, spokojnie. Mi wystarczy osiemdziesiąt. Okej, jaką mamy stabilność, bo się nie patrzyłem bo bardzo długo. Gdzie mamy stabilność, kurczaczki, bo długo się nie grało w tą gierkę. O, mamy dosyć dużo i tradycji. A, mamy zero stabilności, trochę marnie. Ale mamy całkiem dobrą tradycję, ale i tak mamy dosyć dobry generał, więc nawet nie trzeba tej ro- rotacji robić. Szanse na powodzenie. Mamy skuteczność szpiega, szanse na powodzenie misjonarza, to są ba- bardzo marni. Na stabilność. Hmm. Moglibyśmy oddać tego trzeciego, trzecio, trzeciopoziomowca na tego. Dzięki temu będziemy mieć szybciej po prostu stabilność ogarniętą. I według mnie to będzie dobry plan. Okej, pomyślmy. Okej. Do tych prowincji chce, chce się dostać. Francja na razie nie wysłała niczego. Tutaj mamy... Najpierw chcę zobaczyć na polityczną. Mamy angielskie, to mnie, do mnie należy. Bahamy nie należą do mnie. Dominikana nie należy i Trinidad. Z czego Timikui to Seminole dopiero skolonizowaliśmy, Hawanę, Moron, Guam, to wszystko tylko skolonizowaliśmy dopiero. Pierwszą naszą tutaj prowincją, która jest całkiem nieźle skolonizowana, to Portoryko. osiemset czterdzieści osadników, o tyle dziwnie. Okej, wszystkich mamy po sto, kolo-, po sto osadników, tutaj mamy pięćset siedemnaście. Por-, do Portoryko wyślimy. A, on dopiero tam przyjedzie drugiego stycznia. Okej, udało się rozszerzyć. I znowu tam wyślimy kolonistę, dzięki temu będziemy mieli już, już tam prowincję narodową. Okej, nasze wojsko, panie, chodź do mnie. A też tak chciałem się też was zapytać. Oczywiście moglibyście też odpowiedzieć oczywiście w komentarzach. Czy byście nie chcieli jakiejś tam rozrywki, żebym po prostu, po prostu nagrał jakąś rozgrywkę z Lola. Bo czasami sobie pogrywam, a... I co zrobiłem? A nic nie zrobiłem, okej.
Czasami sobie pogrywam w rola i mógłbym po prostu... Ej, co się stało? A jeden mi utonął. Oj, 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 są w niezbyt dobrej formie. Oczywiście na Kornwalii uciekaj. I masz się naprawić. Okej, mamy cztery statki, dam mu, nie mogę dać admirała. Dwa tysiaki, niech tu zostaną na razie. Wyślę później tutaj znowu okręty. Ile tych okrętów tutaj mam? Nie mam żadnych. Tutaj mam cztery karaki, tak? Mógłbym je wysłać tutaj na piratów, żeby tutaj ogarnęli to. Ale oni będą razem z tą wielką tutaj flotą, którą mam tu, czyli szesnaście tych statków i poczekają, aż się naprawią. Okej. Okej, pomyślmy teraz politycznie. Francja jest teraz mordowana od, przez Austrię i przez Burgundię, jak widzę, tak? Austrią, a tylko z Austrią Węgrami, a Burgundia? To się tak rozrosła. A Lotaryngię pokonała. Gdzie kiedyś była Lota... Nie, tutaj jest Lotaryngia. Dlaczego to się tak rozwinęło? Ale i tak, jak znacie oczywiście historię, to oczywiście... I też zapewne też... W, w, też oczywiście eventy w Europie Universalis trójeczce, że zawsze taka, ta Burgundia, jak umrze im jej król w, w jakimś tam ustalonym roku, to Austria zgarnia cały ten teren. Więc warto być z nią w sojuszu. Ajajajaj, chciałbym troszeczkę poprawić moje stosunki z Austrią, bo za chwilę będzie mocarstwem naturalnym. A mam na razie sojusz z kim w ogóle? Mam z Portugalią i Maroko. Z Maroko bym nie chciał w ogóle mieć sojuszu. Mógłbym go rozwiązać. Bo i tak nie mam z nim nic. A i tak nie chcę tutaj nawet zaatakować tego, bo i tak nie chcę Afryki jeszcze atakować. Bardziej bym poszedł gdzieś w południe albo gdzieś tu. Kurczę, za... Co ja myślałem sobie? Panowie. Za dużo różnych rzeczy chciałem zrobić po prostu na to. Meklemburgię, no jest duża, ale i tak za chwilę zostanie zdławiona. Okej, kto chce Ryga? Jakieś zawarcie sojuszu chce ze mną zrobić? O! Nie powiodła się kolonizacja Bahamów znowu. Zapewne przez piratów, okej. Kto chce znowu zawrzeć sojusz? Siena nie chce. Kastylia? Raczej nieprawdopodobne, tak? Za to Portugalia jest w miarę okej dla mnie. No to dajmy jej trochę forsy, niech się podjęła, niech się ogarnie, niech bardziej mnie lubi. Dajmy jej troszeczkę dukatów, polepszyjmy sobie stosunki z nimi. Toskanie, nie chcę z tobą sojuszu, bo nie chcę się później tam kłopotać tymi wszystkimi wojnami we Włoszech, bo to nie jest zbyt dobre.
Brema proponuje zawarcie sojuszu, mam cię w dupie. Portoryko już ogarniane. Ostatni raz na Bahamy próbujemy coś zrobić. Za chwilę zaatakuję tych piratów. Okej, zwiększenie stabilności. Mamy większą stabilność, a co to daje w ogóle? Ryzyko buntu otrzy- i wszystko ogólnie, wszystko to daje znacznie lepiej oczywiście w handlu. Flandrię mamy całkowicie opanowaną przez złych ludzi, tak bym to powiedział. Moja Firth, tak? No to od razu idziemy ich pobić. Przynajmniej się pobawimy troszeczkę. Wygraliśmy z Moray Firth. Wracaj do Kornwalii, ogarnij się. Austria. Ech, królewski mariaż, nie chcę być akurat pewny, że zaakceptuje ten mariaż. Chcę mieć akurat sto procent tego. Portoryko mamy już tutaj ogarnięte. Oczywiście wszystko idzie na Andaluzji, ale powinno być też na Portoryko. To do Ile de France. Ale kiedyś Portoryko powinno być handlową, handlowym po prostu centrum całej tej Ameryki Południ-, Ameryki Środkowej. Okej, mamy jednego kolonistę znowu i dwóch tych. No to oczywiście wyślijmy dary. Ostatni raz wysyłam dary, bo troszeczkę to za dużo mnie kosztuje i tak mało to daje. Okej, na Bahamy wysłałem. Francja już zaczyna coś tutaj robić. Więc chciałbym już wysłać troszeczkę dalej na Manhattan. Okej, po raz pierwszy idźmy na Manhattan. Bermudy oczywiście są też moje. Trinidad i tego nie ma szans, żeby to skolonizował, bo już mnie nie lubią, a piraci i tak tam ciągle, ciągle przejęli tam władzę już swoją. Troszkę mi to wnerwia. No to panowie już jest chyba sto procent, więc shiftem zabijcie tych piratów i oczywiście na Portoryko wracajcie i później wracamy, wracajcie do Europy oczywiście. Mamy kupca, więc wysyłamy go z nadzieją do Flandrii. Niech coś tam ogarnie, mam nadzieję, że ogarnie. szóstego października, królewski mariaż, mam nadzieję, że... Ach, Austria mnie odrzuciła. Okej, co się stało z Węgrami? Okej, Polska jest y, w dupie. Węgry... Kurde, ta Austria i Węgry mnie kuszą. Francja już jest takim, jak widzicie, dosyć kolosem na glinianych nogach. Jak widzicie. Też jeszcze, też jeszcze Kastylia ją zaatakowała, no.
Aragonia też walczy z Francją, więc Francja ogólnie jest teraz mordowana przez wszystkie strony. Hmm. Mógłbym skorzystać z jakiejkolwiek okazji, zaatakować Szkocję i w końcu ją zaanektować do końca. Albo nie wiem, Norwegię zaanektować w końcu te Orkady śmieszne. Bo, a, no tak, bo Bretania zaatakowała, nie? Bo walczy z Francją, Norwegią, Prowansją i Lotaryngią. Aj, aj, aj. Okej. Ale Burgundia i tak nic nie zrobi. To przybędzie siódmego listopada, więc teraz. Nie chcę tak tracić pieniążków. Nic nie róbmy na razie. A wypowiedzmy im wojnę. Brak casus belli, ta sama grupa religijna. No to po prostu wyślijmy im zniewagę. Niech się po prostu... Niech się po prostu podroczmy z nimi. Troszeczkę się z nimi podroczmy i może coś się z tego da. O, Bahamy się udało nam skolonizować, o tyle dobrze. Gdzie teraz nam zostały tylko Trinidad. O, Wyspy Zawietrzne, wszystko pokonane. Zostały nam tylko Dominika i Trinidad na Karaibach. Przez co tylko stracimy tylko dwie wyspy. Na północy mamy oczywiście Takłampuk i tylko chyba to zostanie. Czyli to jest na pewno tyle zostanie. Mamy tutaj oczywiście admirała, ale bardziej chciałbym odkrywcę mieć. Mamy jakiekolwiek tutaj odkrywcę? Nie możemy mieć. Poczekam, aż będziemy mieć następną kolonistę, to zrobimy sobie odkrywcę z niego. Niech ogarnie to. Okej, jaki casus belli albo rozejm wygaśnie? Rozejm wygaśnie z Maroko. Casus belli przez plemię Krik, tak? Bo walczyłem z Krikami, tak? Kurczę, już nie pamiętam tego. Kurczę, jak to dawno było. <laughs> Okej, mamy znowu w miarę fajną armię. W miarę wszyscy się zregenerowali. Ale to jest nasza armia już bardziej europejska. A i tak mało pieniążków mamy. Hmm. O, mamy akurat kolonistę, więc moglibyśmy właśnie jeszcze sprawdzić tutaj, czy czegoś tutaj nie ma. Hmm. Nie ma jakichś ciekawych. Jakby byli... Jakby był ktoś z oczywiście technologii, to od razu bym go zrekrutował. Ech, są tylko roczne prestiże, wydatki na stabilność do dupy. Szkoda, że nie ma na jakąkolwiek technologię. Okej, zobaczmy. O, rząd za chwilę będziemy mieć. Później produkcję, warsztat będziemy za chwilę. Handel także. Embargo. A no tak, bo zmniejsza to. Hmm. A. Odwołaj ten embargo, jak nam to ma w interesach przeszkadzać, to niech to nie będzie takie.
Okej, teraz się zajmijmy, kurczę, odkrywcą. Nasz odkrywca będzie super gościem. Masz Andol, A, Aldolfusie Hawki. Oj, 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 panie. Coś mi mówi, że musisz jeden miesiąc być tu jeszcze. O właśnie. Idziesz tu, jedziesz tu, na Bermudy. Mam nadzieję, że przeżyjesz, floto. O, udało się Pamlico odkryć i Manhattan udało się ogarnąć, okej. Ale wszystko do Lizbony idzie. Kurczaczki, a w Lizbonie nic też nie mamy. A też mały handel jest, ale za to we Flandrii jest duży. Chciałbym w końcu cokolwiek znaczyć w handlu. Niech przynajmniej mój kupiec niech coś wywalczy w tej Flandrii. No kurczę. Jak mnie to kurczę boli. Okej, za chwilę już się akurat zbliżamy do końca chyba naszej, naszego odcinka, bo sobie patrzyłem na zegarek, to co najmniej już dwadzieścia minut trwa ta rozgrywka. Okej, mamy kolonistę, więc... Więc już zacznijmy ogarniać Amerykę Południową. Znaczy Amerykę Północną już. Stany Zjednoczone i tak dalej, jak tutaj kiedyś będą. Okidoki, czyli na razie w, w Europa wygląda całkiem ciekawie według mnie. Ale następne odcinki będą już gdzieś tak, nie wiem, za pół tygodnia albo za tydzień, jak sobie nagram następne. I oczywiście, jeśli macie jakiś pomysł do mojej polityki, oczywiście zagranicznej, nie wiem, kogo zaatakować, nie wiem, gdzie, gdzie, gdzie skierować moją kolonizację, czyli oczywiście oswajanie murzynów z Indian z taką myślą, że są po prostu półmózgimi małpami, które mają tylko służyć białemu człowiekowi. Oczywiście no offense, nie jestem rasistą. Oczywiście jeśli też macie jakieś rady albo jakieś życzenia, które byście chcieli, żebym tutaj oczywiście spełnił w tej gierce, oczywiście jeśli są możliwe, to oczywiście proszę o komentarze, proszę o lajki, a jeśli jesteś tutaj oczywiście nowy na moim tutaj kanale, jak widzisz, gram w strategiczne gierki, dosyć nieznane, ale w miarę spoko. Więc jeśli ci się podoba mój content, to oczywiście mnie zasubskrybuj, bo im więcej subskrybentów, tym więcej mi się chce nagrywać, a im więcej nagrywam, tym więcej, tym więcej jest filmów. A im więcej filmów, tym bardziej szczęśliwi jesteście, więc układ jest porówno. Więc do zobaczenia w następnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!